No i zaczyna się najbardziej stromy odcinek na nawigacji, tak to wygląda. Kręte dróżki, ostry zakręt i tak pod górę, bo już na horyzoncie pojawia się maszt wieży telewizyjnej, który znajduje się na szczycie Sveti Jure.
Cześć, witam Was na kanale Fajna Telewizja. W dzisiejszym odcinku kolejny dzień podbojów Chorwacji, a dokładnie zdobywamy szczyt Sveti Jure, czyli drugi co do wysokości szczyt Chorwacji, tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza, a w połowie drogi na szczyt mamy Skywalk, czyli most szklany, z którego rozchodzi się piękny widok na masyw górski Biokovo. Dojechać musimy do miejsca Biokovo, czyli do Parku Narodowego, gdzie kierowani jesteśmy przez panów, którzy pilnują parkingu. O godzinie szóstej rano musieliśmy ustawić się w kolejce, aby oczeka-, oczekiwać na wjazd na szczyt. W opisie pod filmem macie pineskę do tego miejsca, gdzie możecie sobie dodać najwzwyczajniej te miejsce do swojej trasy.
Okay.
I tak jak poinformował nas pan z parkingu, z obsługi, mamy kupić bilety. Jak widać, bilety są po sześćdziesiąt kun za osoby, które są w samochodzie, trzydzieści pięć kun, jeśli chodzi o wjazd rowerem.
Dobro, bilete polożyć na przednie szybie kierowcy i tłumaczyć wody po polsku.
Okay.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
I jak słyszeliście, pan, który kasuje za bilety, świetnie mówi po polsku, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu, abyśmy się dogadali.
Mamy godzinę szóstą szesnaście. Podjechaliśmy pod park Biokovo. Zakupiliśmy bilety dla trzech osób. sto osiemdziesiąt kun. Dostajemy takie oto bileciki. Należy je położyć na przedniej szybie. No i można w tym y, samym podjeżdżać pod górkę y, do Szklanego Mostu i na górę Sveti Jure. Jeśli oczywiście ktoś chce wjeżdżać jeszcze wyżej, można tylko do mostu i zjechać sobie z powrotem, ale z minusów, to są plusy, o których powiedziałem, z minusów jest szósta i jest godzina czekania teraz właśnie, także słabo, słabo. No ale cóż, jesteśmy, czekamy, zaraz ruszamy, no i oglądamy, zobaczymy, czy widoczki będą warte tego oczekiwania. No i ruszyliśmy, godzina siódma zero zero po e, godzinnym czekaniu, niecała, niecała godzinka była oczekiwania, tak jak wam pokazałem, szósta szesnaście e, zakupiliśmy bilety i zaczęliśmy czas oczekiwania. Tak to wygląda, samochody wjeżdżają do góry.
Nie wiem, czy samochody tu jakieś były i dlatego czekaliśmy, czy ze względu na to, że od siódmej jest otwarte. Wyczytałem na stronie e, Biokovo, że, że czynne jest od szóstej godziny i, i dlatego jechaliśmy już na godzinę szóstą, ale, ale już niestety to było jakby za późno, bo już kolejka się utworzyła. Chyba że od siódmej dopiero otwierają i nikogo nie ma na górze. To by był plus, ponieważ mijanie się z samochodami, które zjeżdżają, nie będzie ciekawe. No ale jedziemy, zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentowało. Że wjeżdżamy do góry, w miarę sprawnie to idzie. Kilka samochodów już zjeżdżało. Nie wiem, czy są jeszcze na górze, czy wrzucają tutaj po parę aut. Jak widzimy, tam oddali się wspinają pojazdy przed nami. Miejsca są tutaj takie do bocznego zjazdu, gdzie można się wymijać. No i jedziemy dalej. Zaparkowaliśmy przed Skywalkiem. No i wchodzimy sobie na tą przestrzeń oszkloną.
Bo jakbym coś robiła, to bym tam nie wszedł.
Jak to wygląda.
Ja nie patrzę w dół. Nie, proszę cię, do góry.
Fajne widoczki. Szczególnie w dół.
I tak to wygląda mostek. Czyli przeszliśmy całość. Super wrażenia. Miejscami redukcja do jedynki obowiązkowa. Samochodzik ma ciężko. Tak to wygląda. Góreczka jest stroma. Chwilami jeszcze jest nawet z górki, ale w większości do... W końcu jedziemy pod górę, no to musi być pod górę. Spalanie w takim przypadku wynosi trzynaście i pół litra, bo, bo obciążenie jest większe niż na normalnej dróżce. No jak widzimy, bardzo, bardzo kręta. Przydaje się tu samochód z e, dobrym skrętem. Akurat w C-Maxie z tym problemu nie ma, ma bardzo ostry e, skręt, więc, więc to jest bardzo przydatne. Teraz właśnie jedziemy z górki. Pamiętajcie, że z górki jedziemy zawsze na biegu, nie puszczajcie luzu. No może jeśli tutaj kawałek zjeżdżamy, no to większego problemu nie ma, ale już jak będziemy wracać z górki, no to, no to na biegu, żeby nie przegrzać hamulcy, ponieważ e, tarcze potrafią rozgrzać się aż do czerwoności w takim przypadku. No i teraz mijanie się jest utrudnione, ponieważ, ponieważ jak widać, tu samochody dwa na tej trasie się nie zmieszczą. Musimy e, szukać tych punktów mijania się. One są co kawałek. No i zależnie jak to się tam zatrzyma, ewentualnie trzeba się wycofać do tego miejsca. Z reguły no, podjeżdżający ma pierwszeństwo, tak, tak wynika z kodeksu ruchu drogowego. Aczkolwiek wiadomo, tutaj obowiązuje zasada uprzejmości, kto ma dogodniejsze warunki, najzwyczajniej się wycofuje i przepuszcza drugiego. Taka zasada myślę, że powinna obowiązywać dla wszystkich, bo są tutaj różne narodowości, więc w razie kwestii dogadania może być problem językowy, więc musimy być uprzejmi. Dobra, jedyneczka.
Inaczej tutaj nie podjedziemy. Jest, jest sporo stromo. Jest naprawdę chwilami odcinki są bardzo strome, bo jesteśmy coraz wyżej, jeszcze trzy przecinek osiem kilometra do samego szczytu. Już jesteśmy za tarasem widokowym i tak to się prezentuje. Jedziemy dalej. No i zaczyna się najbardziej stromy odcinek na nawigacji, tak to wygląda. Kręte dróżki, ostry zakręt i tak pod górę, bo już na horyzoncie pojawia się maszt wieży telewizyjnej, który znajduje się na szczycie Sveti Jure, czyli najwyższego szczytu e, Chorwacji. No i takie widoczki są z góry. Jedziemy, tak wygląda droga. Tutaj gdzie te zardzewiałe barierki widać, tak ona prowadzi. Musimy tak po kolei sobie wjeżdżać. Jak kozice. Znaczy C-Max jak kozica, no my sobie tylko naciskamy pedał jazdy i tyle. A chłopak się męczy. czternaście dziewięć już mu skoczyło. I ostatnia prosta przed nami, już widzimy maszt telewizyjny. Jesteśmy na górze, tak to wygląda, widoczki. Daliśmy radę, jesteśmy zdobywcami szczytów. Za nami niewielki parking, tam musimy zostawić samochodzik i podziwiać widoki. Lepiej nie zabierać tutaj sandałków, tylko jakieś adidasy, żeby wygodnie sobie wejść na te szczyty chorwackich gór. Masyw górski Biokovo. Tak widzimy z oddali, to wszystko się prezentuje.
Za mną parking, gdzie zostawiliśmy samochodzik. Tutaj jeszcze kawałek, parę metrów pod górkę możemy wejść. Oczywiście nie musimy już, tu widoki przy parkingu są naprawdę super, więc, więc można tam podziwiać. Fajnie, że nie ma dużego wiatru, praktycznie jest bezwietrznie. Akurat lipiec w Chorwacji tak wygląda, że, że jest bezwietrznie. Chyba że nam się trafiło, bo w sierpniu ostatnim razem jak byliśmy, to naprawdę dosyć mocno wiało. A i przede wszystkim jest wczesna pora, bo mamy po ósmej. Już od szóstej staliśmy w kolejce, później, później jakaś godzinka na, na most szklany i, i dalej wjazd na Sveti Jure, e, czyli Święty Jerzy, Góra Świętego Jerzego. dwadzieścia trzy kilometry od, od szlabanu na, na park Biokovo i, i jesteśmy na szczycie góry. Także tak to wygląda. Fajne widoczki, naprawdę punkt obowiązkowy wycieczki. Jeśli jesteście w pobliżu Makarskiej, to naprawdę warto, warto odwiedzić. A tym bardziej, że można tutaj wjechać samochodem. Nie każdy lubi wspinaczki górskie, a w ten sposób może sobie ułatwić sytuację i wjechać samochodem na górkę. No i podziwiać widoczki. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!